Jesteśmy w Konieczkowej, w województwie podkarpackim. Tak nas daleko wyniosło. Nie wiem, czy to dobrze będzie tutaj wszystko widać. Odszedłem trochę dalej, żeby muzyka nie zakłócała też. Co nas tu przyniosło? Przyniosła nas tutaj impreza pod tytułem Urodziny Silnika. Nigdy nie byliśmy wcześniej w muzeum w, w, w Konieczkowej. Tutaj jest muzeum silników stacjonarnych. I jest taka impreza organizowana cykliczna właśnie Muzeum y, Urodziny Silnika. Y, Zeszłoroczną, jak dobrze pamiętam, edycję możecie u nas na kanale oglądać dzięki materiałom nagranym przez Michała, który nam je udostępnił. A my tutaj dzisiaj nas tu wywiało, żeby zobaczyć, jak to wygląda faktycznie, troszkę bardziej się poprzyglądać silnikom. No, ulegliśmy tutaj zaproszeniu właśnie Grześka, który jest jednym z współwinnych tutaj za to całe zamieszanie. Ekipa Stary Traktor Bieszczady tutaj już dotarła, paru znajomych. Również tutaj mamy ekipę z naszych dobrych znajomych z Muzeum Motonostalgia z Nieborowa. Tam też odwiedzimy to muzeum jeszcze. O, widzicie teraz w tej chwili jeden, jeden H C sto dwa odpalony. Także o, pięćdziesiąt sześć osób już nas ogląda, super. Bardzo się cieszę, że was tyle jest. Jeśli chodzi o taką relację, jeśli się coś będzie więcej tutaj działo, tak bardziej efektownie, jak już to ruszy, bo teraz impreza oficjalnie się o dwunastej zaczyna, to wtedy coś tam jeszcze tutaj może zrelacjonujemy na żywo. A póki co chodzę, zbieram materiały, coś ponagrywamy jeszcze w budynku muzeum. No i co? I do zobaczenia na filmie później. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. Tato tutaj też jest, więc myślę, że tak co najmniej do godziny piętnastej, jakby ktoś tutaj miał blisko i chciał przybić piątkę, to zapraszamy. Konieczkowa. Nie wiem, jaki tu jest powiat dokładnie, ale, ale województwo podkarpackie, tu niedaleko Rzeszowa. Także zapraszam i polecam. Jakby nie udało Wam się dzisiaj, to generalnie bardzo warte zobaczenia to muzeum jest tutaj. Wszystkiego dobrego.